Długi czas naświetlania fotografii dodaje uroku naszym zdjęciom. Pozwala zamrozić ruch, tworząc interesujące efekty. Czego będziemy potrzebowali, aby wykonać zdjęcia na długim czasie naświetlania? Aparatu z trybem manualnym, statywu, wężyka spustowego. Na początku zmniejszamy ISO do minimum, przymykamy przesłonę i ustawiamy czas naświetlania tak, aby uzyskać poprawną ekspozycję. Większość aparatów przy czasie powyżej 30 sekund przełącza się w tryb Bulb i musimy sami ręcznie regulować czas naświetlania przy pomocy wężyka spustowego. Długi czas naświetlania zdjęcia pozwala też na malowanie światłem, na przykład podczas fotografowania świateł samochodów w środku nocy. Na fotografiach widać, jaki efekt daje zamrożenie ruchu w ciągu dnia i po zmroku. Elementy nieruchome są ostre, a ruchome poruszone.